W tym reszcie i wiesz, żebyś to pewny zawodowo, nie? Te ruchy tak sobie zwizualizuj. Możesz. No. Teraz sobie w pamięci powtórz, co masz robić. Szybko i odważnie, bo masz to w zasięgu ręki. Dajesz! Jep! <laughs> No!
Chwyciłem tak opuszkami.
A mówiłem ci, że trzeba trafić właśnie, no, bo jak źle...
Za płytko.
Ale wystarczyło. Dobra, i teraz już tylko na spokojnie. Dalej już wiesz. Ładnie, technicznie, proszę. Pięta, podchwyt. No i jeszcze tylko uczciwa, uczciwa wpinka. <laughs> Z wysokości. Elegancko. Dobra.